Nie czytaj. Książki gryzą.
Ostatnio zacięłam się kartką.
Książki są ciężkie,
a oprawki są bardzo drogie.
Nie czytaj.
I tak to kiedyś zekranizują.
Nie czytaj, pośpiewaj.
Don't read.
Unikaj.
Czytałeś, nie jedź.
Nie czytaj, bo nie.
Nie czytaj.
To uzależnia.
Będziesz miał mniej marzeń.
Tylko nie czytajcie.
Nie, nie, nie.
Nie.
Nie czytaj. Nie.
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 Raz rozbudzona wyobraźnia nie da się uśpić.
Chyba nie chcesz być inteligentny.
Bo jeszcze komuś zaimponujesz.
Nie czytaj, nie zmieniaj się.
Bo jeszcze osiągniesz sukces.
Starczy, że inni czytają.
Nie. Czytaj więcej. Po prostu czytaj więcej.